Czy chcesz korzystać z tarasu od wczesnej wiosny do później jesieni? Firma Novum prezentuje designerskie i najbardziej zaawansowane technicznie rozwiązanie w naszej ofercie. Przedstawiamy Państwu ultranowoczesne, bioklimatyczne zadaszenie tarasu w formie inteligentnej pergoli, która zapewni wygodę i komfort na długie lata. Zadaszenie tarasowe jest łatwe w montażu. Zabudowane szkłem i wyposażone w promienniki ciepła stanowi doskonały produkt całoroczny. Klasyczne, eleganckie, automatyczne otwierane zadaszenie tarasu, stworzone z aluminiowych profili oraz tkaninowego zwijanego dachu. Uniwersalne i bardzo funkcjonalne rozwiązanie wpisujące się w każde otoczenie, zarówno nowoczesne, jak i tradycyjne. Wyjątkowo dobrze prezentuje się w wersji wolnostojącej. Zajrzyj już dziś do naszych działów sprzedaży oraz odwiedź nasz sklep internetowy, a my pomożemy Ci dobrać odpowiednie zadaszenie według Twoich potrzeb. Novum. Nowoczesne zadaszenie tarasu.